Hej, jak mówiłam w ostatnim chyba filmiku, to teraz właśnie będziemy nagrywać test tego, z tych żelków, co się obiera. Czekajcie, muszę przytrzymać, bo zakręt jest.
To czekaj, ja będę trzymał, ty otwieraj.
Okej. No to otwieramy opening.
32 minuty będziemy. Ale pachnie.
Mango pachnie.
Jeszcze co tak pachnie?
Jak to wygląda?
Co się obiera? To, żelki. Obiera.
Nie ruszaj tym. Czekajcie. Jezus,
Zazamiał.
Bo mi się spać zachciało, zmęczona się zrobiłam.
Jak to się obiera?
No smaczny był ten sosik.
Obieram.
Co?
Ło.
Smaczny był ten sosik kurkowy, dobry.
Tak, tak.
Patrzę.
I te polędwiczki.
Jest kurka, można jeść, więc też spoko.
Też dobry był, tak. No, ale się też taki sosik.
Wika, nie wiem, jak my zakryjemy tą twarz. Jakoś będzie trzeba zakryć. O, ty masz skórkę.
Ja.
Nie lubię jakoś tak bardzo smaku mango. Jest bardzo mangowe. Jak coś tam mówi.
Ja też mogę?
No. To my już będziemy sobie dalej jeść te żelki, a z wami się żegnamy.
Ale dziwny to na dotyk.
Poproszę jedną, bo tak ładnie pachną.
Dobra, pa, pa.
A to coś ma.